Witajcie moi kochani w nowym odcinku. Na samym starcie chciałbym nadmienić o tym, iż nie mam kompletnie szczęścia co do nagrywania dla Was kolejnych materiałów. Jak nie tydzień temu zbyt nadmiernie opalona czy też spalona głowa po ciężkich moich bojach z ogrodzeniem koło domu, tak dzisiaj niestety jestem troszeczkę przeziębiony. Będziecie słyszeć właśnie tak zwany efekt mówienia przez nos. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w merytorycznym podejściu do sprawy, a cel jest szczytny, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo popularnym zagadnieniu wśród młodych piłkarzy, o temacie, który wybraliście również w naszej ankiecie poprzez Instagrama. Centralna Liga Juniorów, czy też Trzecia Liga Seniorów, juniorzy czy seniorzy. Oczywiście piłka nożna to nie jest matematyka, nie da się tego tak jeden do jednego przeliczyć, że Centralna Liga Juniorów to jest idealny poziom, czy też adekwatny, jeżeli chodzi o trzecią ligę seniorów. Niektórzy juniorzy będą grać w pierwszej lidze, niektórzy w okręgówce, niektórzy nawet w A-klasie, a niektórzy zawodnicy z pierwszej czy z drugiej ligi wojewódzkiej mają szansę grać sukcesywnie nawet w pierwszej, drugiej czy też trzeciej lidze. Ale generalnie mówiąc, weźmiemy sobie dzisiaj na tapetę temat Centralna Liga, czy też poziom wysoki juniorski, a może gdzieś tam pół, poziom półzawodowy, czy nawet amatorski, seniorski. Chciałbym również y, zacząć od konkursu, nadmienić o konkursie. Zapomniałem o tym y, wspomnieć w poprzednim y, materiale. Do wygrania jest ta piłeczka tutaj po prawej stronie y, na górze, która znajduje się y, jako nasz rekwizyt. Oczywiście będzie to nowa y, piłka, replika, profesjon- no, profesjonalna może nie, ale yy, jakby to nazwać, yy, replika yy, piłki nożnej, yy, którą zawodnicy grają w Premier League, yy, tudzież w lidze hiszpańskiej. Będziecie mogli sobie wybrać, czy to właśnie ta replika pod kątem piłki angielskiej, czy też yy, hiszpańskiej. A co trzeba zrobić, żeby wygrać taką piłkę? Trzeba po prostu mm, odpowiedzieć na bardzo mm, proste pytanie. Mianowicie pytanie brzmi, co byście usprawnili, co byście zmienili, co byście dodali w naszym studiu, aby sama ta transmisja, sam nasz kanał na YouTube znowu poszedł krok do przodu. Oczywiście ja już uprzedzam, iż w następnych odcinkach będziemy mieli do czynienia z, z intrem, z, z jakimś takim przeźroczystym logo, z jakimiś przerywnikami, żebyście tylko nie widzieli cały czas mnie, żeby też były jakieś artykuły, jakieś zdjęcia, jakieś właśnie takie przerywniki, żeby to nie było aż takie bardzo monotonne, więc to już jakby uprzedzam wasze Wasze jakieś, nie wiem, sugestie czy też pytania na przyszłość. Także na pewno w, naj-, w najbliższych odcinkach zobaczycie jakieś przerywniki, jakieś dodatki do tej transmisji, jakieś intro, może jakiś podkład muzyczny. Na pewno coś, co wzbogaci naszą y, transmisję. Natomiast pytanie właśnie do Was jest takie, co byście zmienili, nie wiem, jeżeli chodzi o, o samą transmisję, o, o rekwizyty, o kanał bezpośrednio na YouTube, czy grafika może jest zła, może miniatury, nie wiem, może, yy, może, może jakaś inna kwestia. Co, co Wam przyjdzie do głowy, napiszcie do nas maila agencja małpa w s progres kropka p l ze swoim imieniem i nazwiskiem. No i oczywiście z taką solidną odpowiedzią szczegółową. Oczywiście nie w stylu trolla typu zmienię, zmiana prowadzącego, bo niestety na razie nie jest to możliwe, albo nie wiem, zamknięcie kanału, tylko jakaś taka merytoryczna odpowiedź, która pozwoli nam dalej rozwijać nasz kanał piłkarski. Dobrze, konkurs zapowiedziany, temat w sumie zapowiedziany, więc możemy przejść do meritum naszego dzisiejszego odcinka, mianowicie juniorzy czy seniorzy, Centralna Liga Juniorów czy też Trzecia Liga. Oczywiście, że seniorzy, oczywiście, że Trzecia Liga. Tak debatowałem nad tym, yy, można powiedzieć, chyba kilka dni i szukałem naprawdę jakichś takich argumentów, które byłyby za tymi poziomami juniorskimi, ale niestety nie, nie znalazłem. Nie znalazłem żadnych argumentów, mimo że pewnie wielu trenerów juniorskich będzie się sprzeczać ze mną i twierdzić, że jednak ta piłka juniorska jest tym odpowiednim poziomem dla, dla młodego chłopaka. Natomiast ja jako duży praktyk, duży teoretyk, pasjonat piłki nożnej, obserwator, tak, osoba, która moim zdaniem jest bardzo kompetentna w tym, żeby się wypowiadać na takie kwestie, sądzę, że zdecydowanie seniorzy i to, to, to wręcz ta przewaga na korzyść seniorzy, a juniorzy jest przytłaczająca. Wiele aspektów można omówić w związku z tym, co wybrać, tak? Czy piłka seniorska, czy juniorska. Wiele aspektów oczywiście, wiele argumentów przede wszystkim na korzyść piłki seniorskiej. Może wymienię tutaj najważniejsze tego typu kwestie. No więc tak, jeżeli chodzi o pierwszą kwestię, niewątpliwie aspekt mentalny. W szatni juniorskiej macie do czynienia, no jakby nie mówić, z łebkami po siedemnaście osiemnaście lat, oczywiście z wyjątkami, ale jednak z młodzieżowcami, którzy gdzieś tam w głowie mają, nie wiem, najbliższa relacja na Instagramie z piwem, zdjęcie z półnagą koleżanką, czy też dodanie jak najbardziej obszer-, obszernych relacji na Snapchacie, czy też na TikToku.
Natomiast w szatni zespołu seniorskiego, czy to w czwartej, czy w trzeciej lidze, mamy jednak do czynienia z zawodnikami, byłymi zawodnikami z pierwszej ligi, z drugiej ligi, z trzeciej ligi, gdzie ta e, hierarchia, ta, ta, ta dyscyplina w szatni jest e, ogromna. Ta, ta przepaść również mentalna w szatni, gdzie, tak jak mówię, mamy do czynienia z niedojrzałymi jeszcze zawodnikami w głównej mierze, a styczność z, z, no, z facetami, tak, z panami piłkarzami jednak jakby nie było yy, w szatni seniorskiej, yy, to to jest yy, różnica właśnie mentalna kolosalna. Tutaj w szatni juniorskiej gdzieś tam jakby można było, to nogi yy, zawodnicy dawaliby praktycznie na sam sufit, a tam w, jednak w tej, w tej szatni seniorskiej jest rygor, jest dyscyplina, nie można za bardzo nic się odezwać, nie można tym bardziej używać wulgaryzmów. No i można przede wszystkim życiowo też y, y, wiele ciekawych kwestii zaczerpnąć wśród takich zawodników, ponieważ no, oni zazwyczaj mają już rodziny, przeżyli coś w tym swoim życiu, mogą coś ciekawego nam y, sprzedać na boisku czy też w szatni. No na pewno są to wzory do naśladowania, tak? Większość albo jakieś nieliczne osoby to są wzory do naśladowania. Natomiast no, w, w piłce juniorskiej mamy do czynienia tylko i wyłącznie z równymi zawodnikami, tak? Więc to nie są jakieś wzory do naśladowania. Ewentualnym naszym wzorem mógłby być trener, ale to jest tylko jedna osoba. Tutaj mamy do czynienia z wieloma zawodnikami w szatni, z wieloma trenerami. Ta, ta przepaść mentalna w szatni generalnie y, ujmując jest y, kolosalna. Druga kwestia y, finansowa. W, w piłce juniorskiej, mieszkając w bursie, czy w internacie, czy gdziekolwiek, no musimy płacić za tę piłkę, a zazwyczaj płacą to nasi y, rodzice. Te kwoty są różne, czasami płaci się sto, dwieście złotych, czasami trzysta, a czasami nawet osiemset za mieszkanie w bursie. Te kwoty naprawdę są zróżnicowane, to zależy od tego pakietu, od tego, jakie tam macie, jaką macie dietę, ile jecie, prawda? Od klubu oczywiście, czy gra w centralnej lidze, jak, jak, jaką markę ma dany klub. No ale musicie płacić, tak? Czy przede wszystkim wasi rodzice muszą płacić. Przyjmijmy, że kilkaset złotych średnio. A korzyści z tego, oprócz samych treningów, prawda, i mieszkania w tej bursie, no niewiele, tak? Natomiast w piłce seniorskiej, na takim nawet poziomie czwartoligowym, zarobki zaczynają się od sześciuset do nawet tysiąca dwustu, pięciuset złotych, w zależności, tutaj mówię o czwartej lidze, w zależności od tego, jaki to jest klub, jaką ma płynność finansową.
Jak wygracie, tak? Czy jesteście podstawowymi zawodnikami, czy rezerwowymi. Od wielu kwestii zależy wasze wynagrodzenie, ale jednak jest to średnio od sześciuset do nawet tysiąca pięciuset złotych netto w takiej czwartej lidze, prawda? Czyli tutaj nie tylko nie płacicie, nie tylko się rozwijacie jeszcze bardziej, ale również y, otrzymujecie wynagrodzenie i to nie małe, no bo jeżeli chłopak ma osiemnaście czy też dwadzieścia lat, no to takie tysiąc złotych czy tysiąc pięćset, już nie, nie, nie wspomnę o takiej kwocie, to jest naprawdę bardzo dużo dla młodzieżowca. Trzecia kwestia to oczywiście kwestia sportowa, jakby inaczej. Od tej kwestii powinienem w sumie rozpocząć tę dyskusję. No cóż, na poziomie juniorskim mamy do czynienia, tak jak mówię, z osiemnastolatkami, dziewiętnastolatkami, którzy w dzisiejszym tak zwanym miękkim pokoleniu ważą po sto siedemdziesiąt pięć, przepraszam, mierzą po sto siedemdziesiąt pięć centymetrów średnio, ważą po sześćdziesiąt, nawet pięćdziesiąt pięć kilo. No są to tak zwane szczypiory, tak, zawodnicy, co prawda poukładani na boisku z dyscypliną taktyczną, ze świetnymi pewnie umiejętnościami technicznymi, bo zazwyczaj te, te ligi, Centralna Liga czy też Pierwsza Liga Juniorów cechują się tym, iż zawodnicy są poukładani, są zdyscyplinowani, mają świetną technikę użytkową, ale indywidualnie to są jednak tak zwane szczypiory, czyli zawodnicy bardzo chudzi, którzy oczywiście trenują na siłowni, tak, ale to są młodzi chłopcy, którzy jeszcze dorastają, którzy nie, nie będą w stanie przesko- przeskoczyć pewnych y, kwestii y, fizycznych, tak, czy, czy też rozwojowych. Y, niektórzy dojrzewają później, niektórzy nawet w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat jeszcze rosną, jeszcze nabierają krzepy. Także, także no są to zawodnicy fizycznie, y, można powiedzieć, y, wychudzeni, czy też, y, czy też no, słabi fizycznie, tak? Nie bójmy się do tego określić, słabi fizycznie, tak? Mimo że trenują na siłowni, mimo że gdzieś tam jakiś e, zarys e, tego sześciopaku, czy też klatki piersiowej jest, no to jednak są to zawodnicy y, słabi, jeżeli chodzi pod kątem fizycznym. E, natomiast e, w piłce seniorskiej w trzeciej czy w czwartej lidze, no mamy do czynienia już z, z dużymi chłopami, tak? Z dużymi chłopami, którzy ważą niekiedy po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilo. Zazwyczaj są to zawodnicy no, wyrośnięci, tak? Szczególnie obrońcy, gdzie ta trzecia liga cechuje się fizycznością, walecznością, nawet mo- można powiedzieć szybkością, tak? Ta trzecia liga czasami jest szybsza od pierwszej czy drugiej ligi, ale nadal to jest duża kopanina, to jest bardzo szybka, bardzo dynamiczna, bardzo e, fizyczna kopanina.
I dlatego moim zdaniem ta trzecia czy czwarta liga to jest idealny test dla młodego zawodnika. Jeżeli on przejdzie ten test trzeciej czy czwartej ligi, to wtedy jest już gotowy do gry z automatu nawet w Ekstraklasie czy w pierwszej lidze, mając, yy, mając już wcześniej z tyłu głowy to, że y, taktycznie y, świetnie był przygotowa- przygotowany w centralnej lidze czy też w pierwszej lidze, a do tego doszła właśnie ta kwestia mentalna, sportowa, fizyczna, którą, którą zaczerpnął w trzeciej czy w czwartej lidze. I po takim survivalu, po, takiej, po takim nawet roku w tej trzeciej lidze czy w czwartej, zawodnik już jest naprawdę gotowy do gry na poziomie centralnym, więc ta trzecia czy czwarta liga to jest idealne przetarcie dla młodego chłopaka. I, i tak jak mówię, tak jak w piłce juniorskiej ma do czynienia z chłopakami, no tak jak mówię, z, z miernymi jednak, z całym szacunkiem tutaj aspektami fizycznymi, tak w tej trzeciej lidze czy w czwartej no, ma do czynienia głównie jednak z, z wyjadaczami, tak, z doświadczonymi zawodnikami z pierwszej, z drugiej ligi, bo jednak ta trzecia liga również składa się przede wszystkim z doświadczonych weteranów, którzy mają po trzydzieści pięć, czasami nawet po czterdzieści lat i chcą sobie jeszcze no, pokopać, tak, kolokwialnie mówiąc, pokopać w, w tej trzeciej czy w czwartej lidze. No i zazwyczaj to są zawodnicy mega doświadczeni, z, z fajnymi warunkami fizycznymi. I, i, i ta, ta, tak jak mówię, ta, ta przepaść y, piłkarska, tak, gdzie w trzeciej lidze mamy doświadczenia właśnie z, y, mamy do czynienia właśnie z doświadczeniem, y, z ograniem, z, z fizycznością, z dobrymi warunkami fizyczna, fizycznymi. Y, tak w piłce juniorskiej jednak mamy do czynienia y, z chłopakami, którzy y, są bardzo niedoświadczeni, y, nie mają takich warunków fizycznych jak osoby, y, jak seniorzy, jak osoby dorosłe i to się później oczywiście wszystko, to się potem wszystko przekłada na boisko. Przechodząc z juniorów do seniorów musimy naprawdę wiele czasu poświęcić, wiele się nauczyć, aby się przestawić z tego poziomu juniorskiego, tych wychudzonych zawodników świetnie poukładanych na boisku, świetnie przygotowanych taktycznie, na ten poziom kompletnie skrajny, gdzie mamy do czynienia z z dużymi chłopami doświadczonymi życiowo, piłkarsko, z dobrymi warunkami fizycznymi, gdzie jest duża kopanina, ale ta, ta piłka jest bardzo szybka, bardzo dynamiczna, bardzo fizyczna i, i, i po takim na pewno teście e, zawodnik zdecydowanie polepszy swoją jakość i będzie naprawdę de facto już wtedy gotowy do, do gry w, no, na poziomie zawodowym.